Kiedy ktoś próbuje cię zawstydzić publicznie, zachowaj spokój, a cisza będzie twoją odpowiedzią. Upokorzenie w obecności innych to tylko próba obnażenia własnej słabości przez drugą osobę. Cisza wobec zniewagi jest silniejsza niż 1000 słów. Nie musisz odpowiadać każdemu, kto próbuje cię zranić. Twoja godność mówi sama za siebie. Spokój podczas upokorzenia to dowód wewnętrznej siły. Milczenie jest najlepszym zwycięstwem nad tymi, którzy próbują cię poniżyć. Nie odpowiadaj gniewem na obrazy, odpowiedz spokojem, a to zaboli bardziej. Upokarzający innych zawsze sam ujawnia brak szacunku do siebie. Kiedy ktoś cię obraża, pozwól, by jego słowa mówiły o nim, a nie o tobie. Ludzie mogą próbować cię poniżyć, ale tylko ty decydujesz, czy im się uda. Zamiast zniżać się do ich poziomu, pokaż swoją wyższość spokojem. Cisza potrafi być najgłośniejszą odpowiedzią na upokorzenie. Prawdziwa siła polega na tym, aby nie dać się sprowokować. Kto próbuje cię zawstydzić, często sam nosi w sobie największy wstyd. Upokorzenie od innych nie zmniejsza twojej wartości. Nie każda walka wymaga odpowiedzi. Czasem zwycięża ten, kto milczy. Najlepszą odpowiedzią na obrazy jest pokazanie, że nie mają nad tobą władzy. Milczenie wobec upokorzenia to sztuka, którą rozumieją tylko silni. Kiedy ktoś cię rani słowami, niech twoja reakcja będzie świadectwem twojej mądrości. Twoja reakcja mówi więcej o tobie niż ich obrazy o tobie. Nie reaguj na ludzi, którzy próbują błyszczeć, gasząc innych. Poniżanie innych nie czyni nikogo większym, wręcz przeciwnie. Spokój w obliczu krytyki jest największym triumfem nad krytykiem.
Nie musisz się tłumaczyć ludziom, którzy nie potrafią okazać szacunku. Milczenie bywa potężniejsze niż najostrzejsze słowa. Obrazy mogą trafić w twoje uszy, ale nie muszą dotykać twojego serca. Kiedy ktoś publicznie cię atakuje, niech twoja reakcja pokaże, że jesteś ponad tym. Cisza w obliczu zniewagi to tarcza mądrości. Ludzie, którzy cię zawstydzają, pokazują więcej o sobie niż o tobie. Pamiętaj, twoja wartość nie zależy od cudzych słów. Najpiękniejsza odpowiedź na upokorzenie to zachować godność. Nie pozwól, by cudze słowa zniszczyły twój spokój. Milcząc wobec obrazy, wygrywasz walkę bez słów. Kto zachowuje spokój podczas upokorzenia, udowadnia swoją wielkość. Dwa proste sposoby, by zdobyć szacunek od niegrzecznych ludzi. Zachowaj spokój, gdy oczekują reakcji, i stawiaj granice, gdy oczekują, że wszystko zniosiesz. Najmocniejsza riposta to brak riposty. Twoje milczenie jest wygraną.